Cześć, jak widać trafił do mnie Mercedes prosto po zakupie na pomiar powłoki oraz diagnostykę komputerową. Jako że stoi <clears throat> i będzie stał u mnie jakąś chwilę, nie ma co prawda czasu na to, aby wykonać korektę lakieru, bo lakier jest, można powiedzieć, zmatowiały i widać to bardzo dobrze, ale jest wystarczająco czasu na to, żeby położyć jakiś twardy wosk i chociaż w pewnym stopniu zabezpieczyć go do czasu, aż ta korekta nie będzie zrobiona. Chodźcie, pokażę Wam mniej więcej, jak ten lakier wygląda. Co prawda przód już mam zrobiony, ale idealnie będzie widać to też na innych elementach. Zaraz przejdziemy sobie do diagnostyki. No ale zanim do tego, to sprawdziłem sobie, jak wygląda powłoka lakiernicza. Wszędzie jest równa. Mamy tutaj, jak widać, dość sporo waterspotów i to wszystko sobie dzisiaj, że tak powiem, usuniemy. Nałożymy sobie wosk, nie będziemy tutaj ingerować maszyną. Jedynie tak bardzo, bardzo delikatnie poprawimy jego wygląd. Więc tak mniej więcej wygląda to na chwilę obecną. Nie wiem, czy te zmatowienie uda mi się uchwycić, ale może mi się uda. Chociaż nie uda mi się tego uchwycić. Jest to masa bardzo drobnych rysek i lakier wygląda tak, jakby był cały, nie wiem, przetarty papierem 3000, to by było za grubo powiedziane, ale 4000, może coś takiego. Po prostu jest zwyczajnie utleniony. Żeby to zrobić do porządku, trzeba by było przelecieć go choćby pastą finiszową. No ale na masce jest i drzwiach, błotnikach troszeczkę rys głębszych, który pasta finiszowa nie usunie, więc myślę, że przy jakiejś tam okazji, gdy znowu No może niekoniecznie ja, ale ktoś przy tym przysiądzie, przeleci to dwoma pastami, efekt będzie robił dużo większy szał niż samą pastą finiszową. No a jak mówię, na inny sposób tutaj ingerencji najzwyczajniej w świecie nie ma czasu. To co? Ja się biorę dalej za jazdę z woskiem, a za chwilę wezmę laptopa i zobaczymy, co tam w trawie piszy. Oczywiście zapłon odpalony. Mamy połączenie z interfejsem. Poczekamy, aż program nam się załaduje. Ok. I tyle, jeżeli chodzi o diagnostykę. Program przeleci sobie sam wszystkie sterowniki, a na końcu wyskoczy nam raport, z którego wyczytamy, jakie ewentualne usterki trapią naszego Mercedesa. Teraz bierzemy sobie fibrę i bierzemy się pomalutku za docieranie wosku.
I nawet kiedy widujesz go w kantorach, on wciąż pracuje, wymienia cztery koła. Dba o samochód, nie szczędzi mu benzyny, a na weekendzie sam uzupełnia płyny. Hej, hej! Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Opa! Silnik pracuje, światła na długie, cylindry na głowach, a tłoki pod klubem. Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Opa!
Ok, jak widać na przodzie <clears throat> mamy wosk dotarty. Za chwilę bierzemy się i zrobimy resztę auta Quick Detailerem. Teraz zobaczcie, pokażę Wam coś ciekawego. Pomimo tego, że auto ma milion rysek, One, jeżeli kamerę ustawi się pod odpowiednim kątem, wygląda jak nówka salon, pełne lustro. Dlaczego o tym wspominam? Z bardzo prostego względu. Wielu ludzi, którzy zajmuje się korektami, studia, robią zdjęcia pod kątem, o którym oni bardzo dobrze wiedzą, że każde auto nawet bez wykonanej korekty pod takim kątem będzie robiło w pewien sposób szał. No i to już nie świadczy o tym, jak jest wykonana usługa, a świadczy zwyczajnie o tym, że reklama dźwignią handlu. Czemu po całym aucie nie jadę z woskiem? Dlatego, że najbardziej brudzi się i najbardziej narażony na zabrudzenie jest przód. No i przód jest tą częścią auta, która jest najbardziej, że tak powiem, reprezentacyjna. Kudek, którego położę na boki, będzie tam siedział praktycznie tyle samo, co twardy wosk na masce. Mówię, że jest to twardy wosk. Producent pisze, że do roku czasu. No niestety nie wierzę, że jakikolwiek wosk posiedzi do roku czasu, bo prawda jest taka, że jeżeli pojedziemy na myjnię bezdotykową, gdzie chemia będzie dość agresywna, wystarczy jedno, dwa mycia i czy to kudek, czy to wosk. I tak to zdejmiemy, no. Także myślę, że póki nie ma tutaj korekty, to też nie ma sensu jakoś bardzo walczyć i się nad tym w jakikolwiek sposób nad tym autem rozczulać. Myślę, że i ten wosk na przodzie, i ten kudek zrobi robotę, że auto będzie dość atrakcyjnie wyglądało. Na pewno dużo lepiej jak na samym początku.
Na ścianie wisi kalendarz z gołą panią. Gdy pije kawę, to spogląda na nią. Oczy jak anioł, zderzaki pierwsza klasa. Przerwa się kończy, on do roboty wraca. On nie ma kaca, jest profesjonalistą. Naprawi wszystko, hamulce nie piszczą. Ale gdy przychodzą weekendy, zamienia buty z noskiem na lakierki. O! Hej, hej! Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O.
Ok, tak jak mówiłem, diagnostyka nam się zakończyła. Tutaj sobie przeglądam, z jakimi modułami mi się wszystko połączyło. Czy występują jakieś kody usterek.
Nie ma nic. Wszystko jest tak, jak być należy. Jeszcze dla tych, którzy zostali do końca, choć to jeszcze nie jest koniec, na pewno jeszcze chwilę porozmawiamy. Pokażę Wam, w którym miejscu możemy sprawdzić stan, inaczej, przebieg naszego auta. Niekoniecznie musi zgadzać on się z tym, co pokazuje licznik. Wchodzimy sobie, zaznaczamy. Jeżeli nie macie go w module silnika, wchodzimy sobie w deskę rozdzielczą, zestaw wskaźników. Tutaj odczyt jest brany ze stacyjki oraz z modułu silnika i z modułu licznika. I wyskakuje nam odczyt licznika całkowitego przebiegu 186 902. I powiem Wam, jak rzadko to akurat w tym aucie się to zgadza. Dobra, wyjadę na zewnątrz i zobaczymy sobie, jak po kudeku i odrobinie wosku poprawił się wygląd naszego Merca w pełnej okazałości. Ciekawi, jak wygląda. Lakier co prawda zrobił się lusterko po kudeku, ale wiadomo, że jak się przyjrzymy, to te ryski, to wszystko widać. Bez korekty niestety, ale ukryć się tego nie da. No ale moim skromnym zdaniem jest dużo lepiej. Nawet większość tych water spotów poschodziła. Także jest spoko. Widzieliście, że na diagnozie nic nie wyszło. Grubość lakieru na całym aucie jest identyczna. Żaden element nie był ponownie lakierowany. Więc myślę, że zakup jak najbardziej udany. A żeśmy w sumie razem szukali przez dłuższy czas właśnie tego modelu auta. Brane były pod uwagę też inne, ale głównie ten. Summa summarum okazywało się, że większość jeździła u naszych zachodnich sąsiadów na taksówce. Także ten na pewno nie jest właśnie, nie był taksówką. Wszystko sprawdziliśmy, więc jeżeli Wam się takie odcinki podobają, zostawcie lajka, subskrybujcie. Widzimy się przy następnej okazji. Hej!
Nie tyka się modeli z dużym przebiegiem, niby niebite, a totalne badziewie. Ładne na wierzchu, a jak zajrzał pod maskę, to go cofnęło i nie chciał za to brać się.